Rozkład miłosny na lato dla Strzelca. Kartę przełożyłam. Tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno. Pustelnik, co wychodzi naprzeciw? Cesarz. Wynik, odpowiedź, rada. Szóstka kielichów. Sedno. Pustelnik. To jest samotność. Człowiek jest w oddaleniu. Zagląda do swojego wnętrza i zastanawia się, co jest dla niego dobre, a co należy odrzucić. To jest konieczność zmiany dotychczasowego trybu życia. Niekiedy ta samotność może być lecznicza i nie trzeba bać się tej samotności. Ale człowiek wcześniej czy później będzie chciał mieć drugą osobę przy sobie. Pustelnik to jest takie rozpoznanie celu. Rozpoznanie celu przybliża do rzeczywistości oraz pokazuje, jaką rolę chcemy pełnić w tej rzeczywistości. Co wychodzi naprzeciw? Cesarz. To jest takie podporządkowanie się komuś albo czemuś, albo takie lekceważenie innych. Cesarz na tej pozycji pokazuje rozpad związku. To jest rodzaj presji wywieranej na nas. Sytuacja wymaga od nas takiej obiektywnej oceny. Wynik, odpowiedź, rada, szóstka kielichów. To jest powrót do poprzednich lat. To są wspomnienia. To jest również takie rozpamiętywanie kogoś z przeszłości. Niektórzy z Państwa mogą odnowić przyjaźń lub znajomość z przeszłości w czasie wakacji. To jest również powrót do przeszłości. I przez to nie będziemy chcieli zobaczyć, co jest przed nami. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot Plus oraz Klara Tarot. Oraz zapraszam do kontaktu, który jest pod filmem. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie.